Cześć, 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 witam was w drugim odcinku z gry agar kropka io, więc zaczynamy naszego Battle Royale'a. Nazwiemy się może jeszcze raz tu tylko na szybkości. O, pyk, elegancko, no i dobra. Lecimy. No, grają tutaj, jesteśmy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąte piąte miejsce mamy, no. Nie za kolorowo, na razie, ale to tylko początki, początki zawsze bywają trudne. Ze wszystkim. No, trzeba zjeść dwóch, kurwa, no Kamol, wypierdalaj, dobra? Ja nie będę się z tą bił, bo ja jestem za mały na razie, żeby takie rzeczy robić. Więc, no, odpuść. No, dobra. Staram się jakoś szybko urosnąć. Uksus, kurwa, też taki duży. Wszyscy są jacyś ogromni, tylko my tacy jesteśmy mali. No ale pozycji zmieniliśmy już piętnaście, dwadzieścia w górę w sumie, więc nie jest źle. Całkiem idzie nam to sprawnie. Tu mamy dużo, oj, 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 Dlex. Dlexa zjedliśmy, nice. Jeden na dwóch zjedzony. Od, od razu pięćdziesiąte miejsce nam wskoczyło, więc całkiem zajebiście, powiem szczerze. O nie, Kamol znowu przyszedł, ale Kamol nadal wielki jak cholera. Nie damy mu rady, nie damy mu rady zdecydowanie, ale Ciccio Caputo. Ciccio Caputo. Ciccio Caputo też tak po chuju na kiju. Wik. Wik też jest całkiem duży. W, w sumie wszyscy są duzi. Tylko my jesteśmy tacy jeszcze mali. No, ale zobaczymy, czy uda nam się top dziesięć może zdobyć. Byłoby spoko w sumie, co? Stankę Lorta bym zjadł, ale no raczej go nie... Oj, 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 M D. Kakashi, Kakashi. O kurwa, on... Serio? O, się tam chowa. Free bots? Easy. Zjedzony. Kosmos. Kosmos, jeden, jeden człon kosmosa zjedzony. Ja bym go zjadł, kurwa. Ale wiecie co? O cholera jasna, ale żeśmy się rozjebali na psach. Nie no. Oj, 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 ale się porobiło, powiem wam szczerze. Nie, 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 nie. Ja się tak łatwo nie dam o, tutaj zrobić w bambuko. Ale nie jest źle ogólnie, ale mogłoby być <laughs> zdecydowanie lepiej, no. No teraz to już w ogóle jest baton taki, że kurwa nawet nie chcę mówić, bo no jest gówno, gówno jest. Jesteśmy na razie znowu bardzo mali. No nie poszło, nie poszło, no. Ale dwóch graczy zjedliśmy, nie było tak źle, co? Całkiem, całkiem, dobry start. A zresztą nadal walczymy o nasze o nasze yy, tutaj top miejsce. No raczej tak szybko to to nie, nie nastąpi, ale A, w międzyczasie zaproszę was od razu na mojego Facebooka. Link zostawię oczywiście w opisie, link do mojego fanpage'a. Także na Instagrama mojego was zaproszę też, link oczywiście zostawię w opisie. Wrzucam też tam nie tylko rzeczy związane z kanałem, ale także śmieszne filmy, różne takie pierdolety, więc warto zajrzeć. No i co? No i z-, oczywiście do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji też was zapraszam, no bo warto by było jednak, żeby, żebym widział, że um, wam się podoba. Jeżeli wam się podoba oczywiście, jeżeli nie, no to wiadomo, łapka w dół wtedy, nie? Bo to nie może być tak. Nie może być, że tylko łapki w górę, zawsze musi być i w dół, i w górę, no. Po to jest łapka w dół, żeby oceniać, oceniać, nie? Ha! Ale go grałem, ty! Tego już nie zjem, nie? A szkoda w sumie. Już nie będę go gonił, bo mi się nie chce, ale... No, wróciliśmy, powiem wam... Nie jest tak źle. Cipcia tutaj sobie. Cipcie... Mógłbym go niby złapać, ale no to bez sensu trochę, nie? A moin Leute? Czy jak to się czyta? Nie, nie, nie znam się na tym języku, to pewnie niemiecki. A ja z niemieckiego miałem raczej słabe oceny. Powiem wam szczerze. No nigdy mnie jakoś ten język nie interesował zbytnio i jakoś nie potrafiłem się też go nauczyć. Ale nigdy też się nie starałem. Nie wiem, jak wy mieliście w szkole, ale ja zawsze z językiem niemieckim miałem problem. Nic z niego nie potrafiłem. Z językiem angielskim oczywiście było zupełnie inaczej, nie? Język angielski był zawsze, no, bardzo dobrze. Wspominam lekcje oraz wszystko, co miałem z nim związane, nie? Testy czy coś. Zawsze wszystko pozytywnie. Język polski też tak dosyć średnio, w sensie wysłowić się potrafię, po, y, napisać też potrafię, ale no jakieś takie zadania y, bardziej skomplikowane, no to, to, to jakoś nigdy mnie też nie jarały jakoś, więc nie starałem się nawet ich robić dobrze zbytnio. No dobra, to tyle by było po nas. Nagrywam to, powiem wam, po nieprzespanej nocy o dziewiątej rano, więc mogę być trochę taki, trochę taki zamulony, ale czy my chcemy questa? Nie chcemy questa, nie będziemy wydawać pieniędzy tutaj żadnych, to znaczy monetek tych naszych tam. Black Friday nas też nie interesuje zbytnio. No chyba, że, no chyba, że coś ciekawego. dwa i pół tysiąca, no tyle nie mamy, tego możemy wziąć za friko. To sobie weźmiemy. Hmm. Styka, niech będzie ten skin na razie. Free coinsy też nas nie interesują, ale możemy open, openować potionę. Długo to trwa. trzydzieści. sześć pucharków. Tutaj emotka jakaś, tak? I tu kolejny awatar, w sensie no nie emotka, tylko awatar. O i tutaj część jakiegoś kolejnego, no dobra. Coś tam do przodu jesteśmy. Wystartujemy sobie to. No.
No. W końcu. Dobra. Lecimy sobie nexta. No, nie jestem robotem, chciałbym zaznaczyć. No dobra. Finlandia nas goni. Albo kraj, albo wódka. Jan. Jan raczej niegroźny na razie. Chyba że zrobi coś nieobliczalnego. Ale raczej nie. Nie spodziewałem się tego. Kolibri. Nickname nas ominął, no to nieźle. Tam jakieś bydle na dole pod nami jest. Mm. Mamy dziewięćdziesiąt masy. Ale no, no, no mało. Najwięcej mieliśmy chyba czterysta pięćdziesiąt w poprzedniej? Nawet nie wiem dokładnie. Czarny bambosz, patrzcie. Z bananem awatarem. Miałem taki wcześniej. A teraz mam taki. I cipcia jaki duży już. Co jest z gościem, no? Kolibri się rozdwoił. Wisi tam poszedł na dół. Young Fan też tutaj tak obok nas. Z, z fajnym śniadankiem na awa- awatarze. Nike, chodź tu. Albo Nike, w zależności w sumie co to jest. <gasps> Ale go porobił, ty. Ulala, lala. O, co? Mnie to rozbiło? No nie pierdol, no. No patrzcie, kurwa, no. Dobra, jeszcze jedna musi być zagrana, bo coś słabo, słabo. Jeszcze jedna zostanie zagrana przez nas. Czy uda nam się coś tutaj konkretnego zrobić? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Chciałbym nie być na takiego słabego gracza, tego Agara, bo no... Fajna jest gierka, no. Chciałbym w nią umieć dobrze grać, ale ja nie wiem w sumie jak w nią się gra. Dopiero się uczę. Tak naprawdę. Ty, a tego jakbyśmy... Nie dogonimy go przecież, no tak, ale... Cholera. Ajajaj, no milimetry, no. Milimetry. I byśmy już go mieli, już prawie go mieliśmy. Mata. Doge. Doge. Skin. Cipcia! Tak! Dobra, coś tam, coś tam dla siebie uszczknęliśmy z niego. Coś tam dla siebie mamy. Ale to nadal jest sto, sto sześćdziesiąt masy, to jest nic tak naprawdę, nie? To jest nic tak naprawdę. Twoja stara, o! No, tego się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. Nie o tej godzinie tutaj. No ale... Komuś się nudzi ewidentnie. Kurwa, nie zjem go, no a szkoda, bym go zeżarł i by było elo. Łatwo by było, ale no niestety. Sobie podjemy. Już mamy ponad dwieście masy. No to już całkiem, całkiem mi zaczyna robić coś sensownego z tego.
Czy ja go zjem? Nie. A szkoda. Podobną masę mamy, no. Ale tego tutaj bym już mógł zjeść. Czy nie? O nie, on wchodzi w niego. Cholera, słabo. Już teraz nic nie zrobimy. Już teraz niestety nic nie zrobimy. Ale fajny, ten awatar z tą kaczką zajebisty, powiem szczerze. Bardzo ładny jest. O kurwa, ale wielkie bydle. To on jest drugi. Fuck. Tutaj jest trzech. Ty, kurwa, no. Ale może być ciężko. trzysta masy prawie. No już całkiem, całkiem zaczyna się to robić tak jak było wcześniej. czterysta pięćdziesiąt, no to już jest taka masa fajna, nie? tysiąc no to jest zajebista. No im więcej, tym lepiej, nie? Ale no ciężko, coś ostatnio strasznie ciężko. Dobre ziomki się trafiają, albo po prostu ja jestem tak słaby. To drugie jest bardzo możliwe akurat. Zżarłem go w ogóle, ale to chyba nic mi nie zmieniło, bo <laughs> ziomek był tak mały, że szkoda gadać nawet. Lex? Hulu? Cholera. Tego zjem. O, o. On go zje? Nie gadaj. A ja go nie zjem. Nie no, to jest jakiś żart po prostu. Chyba że ja muszę tak strzelać może w niego. No. Chyba mamy rekord na razie naszej masy. Nie wiem w sumie nawet. czterysta osiemdziesiąt, prawie pięćset. Nie wiem, kiedy my zaczniemy się do siebie zbliżać, jeśli chodzi o te kulki. Um, no im szybciej, tym lepiej, prawda? Ale... O. Teraz. Więc no, całkiem, całkiem. Mamy rekordzik, mamy rekordzik naszej masy, więc no, powiem wam, ta ostatnia giereczka zapowiada się dosyć ciekawie, coraz bardziej, nie? Jest tak całkiem w porządku. Przynajmniej coś się dzieje. Trochę. <laughs> Trochę coś się dzieje. Zaraz. Mm, co by teraz może... Tak bym... Tego się kuszę, tego zielonego tutaj, na... ale no... Może być ciężko go zjeść. Bo on ma podobną masę do nas, więc... Raczej łatwo nie będzie.
A na razie powoli, powoli przesuwamy się ku górze. Kurwa, jakby... Jebem Team Majku, to coś mi się wydaje, że to może być po rosyjsku. I to może być dosyć takie niemiłe określenie. Albo słowo, albo zdanie, o, bardziej zdanie. Cholera. Zeżarłem go! Czajcie, tysiąc pięćdziesiąt mamy, przebiliśmy. Ty górą. No, to było konkretne. Czy uda nam się zjeść Polskę? Chyba nie. Znaczy, udałoby się, gdybyśmy... O nie. Teraz jest moment... O kurwa, nie, dobra. Acyzor YouTube zeżarł go. On mnie zje? Pewnie by mnie zjadł, co? Gorzów Wielkopolski. <laughs> Gorzów Wielkopolski nawet tutaj jest, ale... Hmm. Hmm, hmm, hmm. O, Putin. Pokonamy Putina? Ja go zjem. O. No. A ten co? Popieprzyło go. tysiąc sto osiemdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćdziesiąt, tysiąc dwieście, no. Tu masa jest zdobywana ofensywnie, powiem wam szczerze. No jest... tysiąc, no trochę nabijemy sobie tutaj na pewno. czternaste miejsce mamy na serwerze, no. On już taki mały się zrobił, co wy gadacie? Co wy gadacie w ogóle? O, chyba go poko- nie, chyba znowu przegrał z nim. Tak mu ta masa skacze, że nie wiem. Nie, nie zjem go. A tego tu? Też żadnego nie zjem. A, bo oni się pustują chyba w ogóle. Oni chyba razem grają, bo... Dziwne to, dziwne to było. No jakieś dziwne, dziwne te zagrywki.
No dziwne te zagrywki, powiem wam. Dziewiąte miejsce. Ale już powolutku się przesuwamy, już coraz wolniej. Już nie jest tak fajnie szybko jak na początku. Żebym ja się sam zaraz tu nie rozdupcył. Ja w ogóle nie wiem, czy zrobię ten odcinek jako taki jeden ciągły, czy po prostu podzielę go na różne, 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 różne takie krótsze części, czy, czy co zrobić dokładnie? Właśnie nie wiem. Daj jeść, please. Po co oni tak dają te... Hmm, jestem od nich większy, od nich wszystkich. Teraz już niekoniecznie. Ale... O, dostaliśmy trochę masy. Prusja. O nie! Cholera! Nie zeżarłem go. Cholera jasna. No i teraz jest lipa ogólnie, bo... No jest lipa, bo boję się, że mnie po prostu zaraz coś zeżre. I się skończy. Babci sranie, nie? Nie rośniemy już od... Yy... No, trochę urośliśmy. Jakbym się zamknął teraz... Um, zmienił się w jeden, ale no nie chce mi się, nie chce mi się zmienić w jeden. Nie wiem dlaczego. A szkoda w sumie. O! W końcu. Chyba tego team... Spróbujemy go dojechać? Normalnie, dojeżdżam go. Czwarte miejsce, patrzcie no. Jest kurwa no całkiem, całkiem. Twoja stara taka duża jest? Co on też robi, ty, ten ziomek? Wypuszcza jakieś kawałeczki. Trzecie miejsce. A pierwsze to jak wygląda? Ciekawe.
To miał być w ogóle taki króciutki odcinek, szybki, ale widzę, że to wyjdzie z tego konkretnie dużo i długo. O, ten znowu wszedł. Acesor YouTube, czy jak on tam miał. Nie wiem, czy my go zjemy. Daj mi te kawałeczki siebie. Spróbował go zeżreć, ale boję się, że... Że niestety, ale nie dam rady. Z takiej yy, wielkości. Spróbujemy go dojechać teraz. Tego tygurą. Nie wiem, czy nam się uda. Ten kawałek tutaj zjeść. W sumie patrzcie. Nie, tam powchodził w tego chłopa. To już chuj będzie. Dupa w kwiatach. Wojak i twoja stara. Jakby ich tak obejść bokiem. A się tam rozwalił ziom. Na dziesięć części. Uciekamy, bo nas Endrum będzie chciał zjeść. Endrum sobie odpuścił, ale... Cholera, no nie wiem, zastanawiam się, ale... O. Kolejnego jakiegoś zjadłem tam.
No. Nie wiem, co się stało. Wywaliło nas, jak widać. Wywaliło nas. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to dziękuję wam bardzo za obejrzenie, zostawienie łapeczki w górę oraz subskrypcję i zapraszam was na kolejne odcinki. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!